Cześć, witajcie w kolejnym konkursie organizowanym na naszym kanale. Dzisiaj tak pokrótce wytłumaczę Wam ogólne zasady naszego konkursu oraz przekażę Wam informacje dotyczące nagród. Otóż wymyśliliśmy zupełnie nowy, odmienny konkurs. Szukaliśmy też osoby, która po prostu y, zasponsorowałaby nasze nagrody. Y, za co serdecznie dziękujemy tym osobom, które po prostu y, takowe nagrody do nas podesłały. Mm, przede wszystkim tak, może zacznijmy od ogólnych zasad naszego konkursu. Jeżeli chodzi o to, kto ma, kto może wziąć udział w konkursie, to należy przede wszystkim zasubskrybować nasz kanał i polubić filmik dotyczący właśnie tego konkursu. Zasady konkursu nie są trudne. Otóż, jak wiecie, my nasze filmiki dodajemy albo w godzinach popołudniowych, albo w godzinach wieczornych. Rzadko zdarza się, że to są godziny poranne. Otóż w opisie naszych filmików, tam gdzie mamy wszelkie opisy dotyczące nowych filmików i w ogóle, w każdym bądź razie w opisie każdego filmiku, jak klikniecie informacje, tam widzicie, tam są nasze tam różne zapiski. Właśnie w tych zapiskach, pomiędzy tymi zapiskami pojawi się pytanie konkursowe. No i na czym rzecz polega? Pojawi się pytanie konkursowe dotyczące gier, dotyczące jakiegoś komiksu. Oczywiście, jeżeli po, poszukacie gdzieś głębiej, no to na pewno odpowiedź znajdziecie w internecie, jednak te pytania nie będą jakieś strasznie proste. No i, no i o co tu przede wszystkim chodzi? Nie będzie, nie będą się te pytania pojawiały w każdym naszym filmiku. Będą się pojawiały na przykład tam co drugi, trzeci filmik. No i co należy zrobić? Na nasz e-mail, który oczywiście jest podany w opisie każdego filmiku, musicie nadsyłać odpowiedzi na te pytania. No i co dalej? Nadsyłacie odpowiedzi, podpisujecie się, my potem te odpowiedzi kumulujemy, bo przewidujemy, że to będzie około dziesięciu, tak, tak myślimy przynajmniej pytań. Patrząc na te filmiki, które dodajemy, to będzie około dziesięciu pytań, mamy przygotowane na razie dziewięć, jeszcze nad tym jednym ostatnim myślimy, żeby ono było w jakiejś miarę takie trudne. No i konkurs trwa ogólnie do pierwszego czerwca do godzi-, do północy. No a co dalej? Jeżeli oczywiście tam nad-, nadeślecie, dajmy na to te dziesięć pytań, prawda? No i wyłonimy z tego trzy osoby, które po prostu y, wszystkie napisały dobre odpowiedzi, bo odpowiedzi oczywiście muszą się zgadzać, wygra ta osoba, która miała najwięcej poprawnych. No to jak mówię, mogło się zdarzyć, że ze trzy osoby po prostu nadeślą dobre odpowiedzi. No i co dalej? No i przede wszystkim wygrywa ta osoba, która tą ostatnią odpowiedź, która pojawi się, dajmy na to, nie wiem, to znaczy, która odpowiedź na to ostatnie pytanie, które, czyli to dziesiąte, dajmy na to, to pytanie pojawi się w filmiku, które jest, nie wiem, na przykład dwudziestego piątego maja o godzinie którejś tam, to wygrywa o-, oczywiście ta osoba, która na to pytanie odpowie najszybciej. I właśnie myślę, że to, to będzie najbardziej uczciwe z tego wszystkiego. Jeżeli chodzi o nagrody, no bo ogólne zasady też znajdziecie pod tym filmikiem, nie będę tutaj szczególnie przedłużał. Jeżeli chodzi o nagrody, mamy dla Was trzy nagrody, dla, dla trzech osób. Pierwszą nagrodą za trzecie miejsce, czyli Oczywiście będzie to ta osoba, która będzie ta trzecia pod względem szybkości lub też trzecia pod względem poprawnych odpowiedzi pytań. Wygra od nas dwudziestopięcio, kupon oczywiście bonusowy do salonu Empik na dwadzieścia pięć złotych. Drugie miejsce to oczywiście kupon bonusowy Empik na pięćdziesiąt, a pierwsze miejsce to kupon bonusowy Empik na sto złotych. Uważam, że te nagrody są jak najbardziej w porządku. Na, oczywiście, tak jak mówię, konkurs trwa miesiąc. Po tym konkursie odbędzie się jakiś kolejny. Na naszym kanale jednak na razie zajmujemy się tylko i wyłącznie tym konkursem. I to by było tak naprawdę na tyle. Ogólne zasady znajdziecie tuż pod tym filmikiem. No i wraz z e-mailem, no i oczywiście nie zaczynamy od tego aktualnego, yy, aktualnego filmiku. Dopiero w następnym filmiku, który pojawi się na naszym kanale, będzie, pyta-, będzie oczywiście pytanie dotyczące, yy, dotyczące najprawdopodobniej jakiegoś komiksu, bo od tego, od tego po prostu zaczniemy. No i tak jak mówię, to by było na tyle. Ja mogę Wam życzyć tylko powodzenia. Nagrody są naprawdę fajne, także yy, myślę, myślimy, że warto wziąć udział w tym konkursie. I to by było na tyle. Tak jak mówiłem już wcześniej, życzę Wam powodzenia. No i co, widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć.